A więc pojawił się w mieście nowy szalony superzbir, najwyraźniej gustujący w kozakach. Sam siebie nazywa Kang. Co to za klaun? Pierwsze słyszę. A ci nowo przybyli gwiezdni kowboje, strażnicy galaktyki? W każdym razie też guzik wiedzą. No ale jeden z nich to drzewo, więc co się dziwić. Szop za to mówił, że Kang ma nadzwyczaj mocno rozdęte ego i wielki statek w kształcie miecza. Kang twierdzi ponadto, że przeniósł Manhattan na prywatną arenę walk zwaną Chronopolis. Przeniósł Manhattan! Niby co, źle mu wcześniej było? Ale o czym to ja? A tak, to Chronopolis. To podobno zlepek najwspanialszych krain czasu i przestrzeni. Avengers badają tymczasem prawdziwość historyjek Kanga i możliwość opuszczenia Manhattanu.
Matula Anglia jakoś strasznie przycichła.
Coś tu nie gra. Enchantress.
Madame, powracam z sojusznikami. Jakież to wiedźmie zło teraz szykujesz?
Na przykład zagładę, zniszczenie i moc mroku.
Czas atakować!
Oto i rzeczony samozwaniec!
Nathan Garrett.
Black Knight!
Spotkałem kapitana Avalona po drodze. Potwierdził moje obawy.
Już wkrótce Kang ujrzy, żem godzien władać wraz z nim. Straże!
Klasyczna taktyka dywersyjna Kanga.
Enchantress, czyń powinność!
Trzeba go zatrzymać! Zwolnijże! Pośpiech złym doradcą!
To pułapka!
Trzeba wejść do środka.
Głupcy! Śmiecie się mierzyć z Enchantress? To żałosne.
A właśnie miałem się odprężyć, wytrzuję.
Niech mi ktoś pomoże! Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Nie sądzę, żebym już kiedyś napotkał coś takiego w mych podróżach.
Stres. I tak to robią zawodowcy. Raczej. Jej! A, interesujący obiekt. Szkoda, że mi się w domu wala z milion takich.
No, to jaki plan na dziś, a? Świetnie. Już od całkiem dawna czegoś takiego szukałem.
A, interesujący obiekt. Szkoda, że mi się w domu wala z milion takich.
Obiekt ogromnej pomocy! O, dziękuję, prawdziwy wyznawco. Excelsior!
Jam jest grób, jam jest grób, jam jest grób.
O, jakże sprytnie. Aż prawie uniosłam brew. Zobaczymy więc, jak radzicie sobie z magią, zgoda? Ua, precz ode mnie! Głupcy! Zapominacie, z kim zadarliście?
Interesujące. Ciekawe, czy znajdę o tym wzmiankę w księdze Ishanu.
Jam jest Groot! Jam jest Groot! Jam jest Groot!
Jestem Drax Niszczyciel, niezwyciężony w każdym boju.
Nie! Nie może być! Zapłacicie za to!
Idź przodem.
Jam jest Groot!
Hej, doktorze, nie sądzisz, że jest za cicho? Wiesz, zero pułapek.
Zero pułapek?
No takie miejsca się prosi o pułapki, nie? Wiesz, bo ten średniowieczny klimat i w ogóle.
Owszem, mospanie. Moje zamczysko opływa w pułapki.
<laughs> Witajcie, drodzy, w mym lochu zguby! <laughs>
Hej! A ja jakiś ratunek? Tylko ostrożnie tam w korytarzu. No! I są pułapki!
Tak, Obiekt. Szkoda, że misiu w domu wala i o takich.
Interesujące. Ciekawe, czy znajdę o tym wzmiankę w księdze Liszanti. A, być może to zaczątek nowej serii magicznych badań.
Na pewno jakoś to wykorzysta.
O, widzę, że się wprosiliście. Jak miło, że dołączyliście do reszty. Wiedźma i drzewo nawet się opierali.
Hej, kogo nazywasz wiedźmą?
Jam jest Groot. Może wystarczy. To już koniec. Poszczęściło ci się. Na pochybel!
Poznasz dziś smak porażki, Black Knightie!
Teraz go mamy!
Załatwimy to po dobroci, czy może zrobić ci jesień średniowiecza?
Plany Kanga was przerastają. Nawet nie macie pojęcia.
Oświeć nas.
Ukłony i podziękowania, zacni wojacy. Jam jest jedyny prawdziwy Sir Percy.
Sława Sir Percy, bądź zdrów!
Co z Kangiem, panie?
Jego portale pozwoliły Garetowi przejąć mą twierdzę, a Enchantress zniewolić to królestwo.
Jednego portalu jeszcze nie odkryliście. Dokąd wiedzie? Nie wiem.
Bywaj, panie.
Czołem, zacni herosi! Życzę hełmów twardych, magii szczodrej i tarcz niezłomnych.
Chcesz powiedzieć, że mogłeś tak w każdym momencie?
Jam jest Groot.
Excelsior!